Dzisiejszy film dostarczy Ci ważnych informacji, gdzie znaleźć kobietę czy mężczyznę Twego życia i to niezależnie od Twojego wieku czy urody. Dodatkowo poznasz parę prostych trików dla nieśmiałych, bo ja sam kiedyś taki byłem i musiałem sobie z tym poradzić. W tym filmie używam formy męskiej, ale wszystko co mówię dotyczy tak samo Ciebie, jeśli jesteś kobietą, która pragnie znaleźć pasującego mężczyznę. Zanim przejdziemy dalej, jeśli mnie jeszcze nie znasz, to jestem Alex. No, wyglądam może jak twój dziadek, ale żyję tak, jak pewnie wielu twoich rówieśników chciałoby żyć, a na tym kanale dzielę się wiedzą, jak to zrobić. Szukanie pasującego partnera do długoterminowego związku zamiast do szybkich numerków no jest trudnym zadaniem i wielu ludzi popełnia przy tym tak zwany błąd pijaka pod latarnią. Znasz tę historię? W nocy do policjant podchodzi do człowieka klęczącego na czworakach pod latarnią i pyta go, co on tu robi. Ten odpowiada, że szuka zgubionych kluczy. Policjant uczynnie pomaga mu, szukają, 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 ale bez rezultatu. Po dłuższej chwili policjant pyta, jest pan pewien, że zgubił pan je tutaj? Ten człowiek odpowiada, no nie wiem, gdzie je zgubiłem, ale tu jest najjaśniej. Podobny błąd robi większość ludzi rozglądających się za partnerem, a potem twierdzi, że nie ma kobiet czy mężczyzn nadających się do poważnego związku. Metaforycznie mówiąc, ci ludzie chcą znaleźć biżuterię w sklepie z gwoździami, bo to i to jest z metalu. Można zrobić to znacznie <laughs> lepiej i zaraz zobaczysz jak. Co jest tą latarnią, pod którą ludzie często bezskutecznie szukają partnera? No, są na przykład aplikacje randkowe. Ludzie wybierają je, no bo tak jak w przypadku tej latarni, są one dostępne, na nich są tysiące osób i dla wstępnej selekcji nie trzeba nawet wychodzić z domu. No to jest bardzo wygodne, ale w praktyce bardzo nieefektywne, jeżeli szukasz partnera życiowego, a nie tylko na chwilkę. Dlaczego? No jest kilka powodów. Powód pierwszy. Niezależnie od rodzaju portalu, stosowane tam kryteria wyboru dotyczą nie tych cech, które faktycznie wpływają na powodzenie długoterminowego związku. O tym, które wpływają, a które nie, mówiłem w poprzednim filmie. Jeśli go nie znasz, to zobacz go po obejrzeniu tego, link znajdziesz w opisie poniżej. Te błędne kryteria można porównać do typowania zwycięzcy wyścigu samochodowego, kierując się kolorem nadwozia. No niby głupie, ale wielu ludzi robi tak przy wyborze partnera życiowego, no i rezultaty są delikatnie mówiąc kiepskie, zwłaszcza te długoterminowe. Powód drugi. Wypełniając profil na portalu, podajesz różne kryteria i w ten sposób ograniczasz kandydatów do tych, którzy odpowiadają twojemu tak zwanemu typowi, typowi w tym momencie.
W rezultacie albo portal nie pokaże ci żadnych innych, albo ty sama, kierując się bardzo niewielu informacjami z tego portalu, przesuniesz człowieka w lewo, mówisz nie, odrzucam. To niesie ze sobą spore ryzyko odsiania kogoś wartościowego tylko z powodu jakichś jego powierzchownych cech. To pozbawia cię też jakiejkolwiek szansy na kontakt z człowiekiem, który mimo teoretycznego nieodpowiadania twoim kryterium stanowiłby doskonałego partnera życiu, w życiu. <laughs> Na przykład ja i Karolina mieliśmy zero, podkreślam, absolutne zero szans na dowolnym partner, portalu randkowym, żeby się spotkać, choćby ze względu na bardzo dużą różnicę wieku, o innych różnicach już nie wspominając. Czysto teoretycznie dla każdego z nas taki partner w ogóle nie wchodził w rachubę. A jednak spotkanie na żywo i kilka rozmów zrobiło bardzo szybki update naszych wyobrażeń i dzisiaj jesteśmy w szczęśliwym i wzbogacającym związku. Chcesz ty stracić taką szansę, szukając nie tam, gdzie trzeba? Powód trzeci. Profil na portalu randkowym pokazuje ci znacznie mniej, jaki w ogóle jest ten naprawdę ten człowiek, niż nawet krótka, bezpośrednia rozmowa. Wielu ludziom, też i mnie, zdarzało się kiedyś na podstawie kilku zdjęć i kilku zdań, na portalu oczywiście, dofantazjować różne pozytywne cechy u tego nieznajomego człowieka, no a potem było wielkie zaskoczenie w konfrontacji z rzeczywistością. <laughs> Jak tobie się coś takiego też zdarzało, to podziel się tą historią w komentarzu. Możemy sobie porozmawiać. Pomyśl też, że wszystkie te ograniczenia i błędy dotyczą też potencjalnie optymalnej partnerki dla ciebie, jeśli szuka ona pasującego mężczyzny. Powód czwarty to fakt, że portale randkowe nie są zainteresowane, abyś znalazł partnera na zawsze. No bo wtedy stracą dwóch płacących klientów, więc są tak skonstruowane, żeby wzmacniać tobie poczucie, że trawa po drugiej stronie wzgórza jest bardziej zielona, szukaj dalej, znajdziesz lepiej. W ich interesie jest, żebyś właśnie tracił wiele czasu i pieniędzy na randkowanie z osobami, z którymi po bliższym poznaniu nie chciałbyś rozwijać nawet zwykłej znajomości, nie mówiąc już o długoterminowej relacji. Jeśli mimo tego, co powiedziałem, upierasz się przy tym, żeby używać portali randkowych, to pod koniec tego filmu opowiem Ci, jak możesz sprytnie zminimalizować potencjalne straty czasu i pieniędzy na takie nieudane randki z portali, a jednocześnie spotykać jak najwięcej ludzi. No ale porozmawiajmy teraz o tym, jak możesz zrobić to znacznie lepiej. Zasada jest prosta. Zacznij poznawać ludzi w realnym życiu. Teoretycznie będziesz miał mniejszy wybór niż tysiące ludzi, których możesz znaleźć na Tinderze i tym podobnych portalach i aplikacjach. Ale jak mądrze do tego podejdziesz, to będą to ludzie, którzy z większym prawdopodobieństwem mogą stać się twoimi partnerami życiowymi. Możesz powiedzieć, że będą oni odfiltrowani, trochę jak w aplikacji, ale według zupełnie innych kryteriów życiowych, takich, które są naprawdę istotne. No i na samym początku będziesz miał już też więcej informacji niż nawet na najobszerniejszym portalu. Gdzie w takim razie szukać y, takich ludzi w realnym życiu? Tu oczywiście <laughs> bardzo wiele zależy od twojego wieku i twoich osobistych upodobań i preferencji. Dlatego zacznijmy od takich podstawowych kryteriów, które niezależnie od tych upodobań warto stosować, żeby zwiększyć twoje szanse poznania kogoś pasującego. A potem podam ci kilka przykładów, no ale już te kryteria pozwolę, pozwolą ci oszacować przydatność dowolnego miejsca i wydarzenia, które przyjdzie ci do głowy. Kryterium numer jeden, bardzo ważne, i to brzmi: bierz udział tylko w tych wydarzeniach, które sprawiają ci przyjemność. Kropka. To jest bardzo, bardzo ważne kryterium, co najmniej z trzech powodów. Po pierwsze, uczestnicząc w czymś, co sprawia ci frajdę, będziesz miał maksimum pozytywnej energii, a tego będziesz potrzebować, żeby nie tylko zakwalifikować się u interesujących cię innych ludzi, ale też przyciągnąć ich do siebie właśnie tą swoją energią. Po drugie, nawet jeśli nikogo tym razem nie poznasz, to biorąc udział w imprezie, gdzie masz tego przyjemność, spowoduje to, że czas spędzony tam nie będzie stracony i nie stracisz ochoty do tego, żeby uczestniczyć w następnych różnych imprezach. Po trzecie, jeśli dane wydarzenie sprawia tobie przyjemność, to istnieje spore prawdopodobieństwo, że są tam w większości ludzi, którym też sprawia ono przyjemność. Z takimi ludźmi, jak bardzo różni by nie byli, to już masz coś wspólnego. A to jest przecież niezły start ewentualnej znajomości, prawda? Tym wszystkim oczywiście warto zająć się systematycznie. Dlatego na początek zrób sobie listę wydarzeń i aktywności, które sprawiają ci przyjemność, ale na tym nie koniec. Potem pomyśl i dodaj do niej takie, których co prawda jeszcze nie robiłeś, ale przy których istnieje szansa, prawdopodobieństwo, że też mogą ci się spodobać. Nie ograniczaj się do kilku aktywności, bo chcesz znaleźć partnera na życie, więc warto te sieci zarzucić trochę szeroko, dobra? Wypisz tak dużo takich możliwości. Jak masz już taką wstępną listę, to czas na następny krok, a mianowicie jej optymalizację, bo przecież chcesz nie tylko, chcesz nie tylko mieć dobry czas, ale też poznać interesujące osoby. Do tego potrzebujesz kryterium numer dwa. Tym drugim kryterium jest możliwość w miarę swobodnej i wyluzowanej interakcji z innymi uczestnikami wydarzenia, w którym bierzesz udział, normalnej ludzkiej rozmowy. No jeśli chcesz kogoś bliżej poznać, to możliwość względnie swobodnej rozmowy będzie bardzo ważna i tego chyba nie muszę ci tłumaczyć. Oczywiście zakładam, że potrafisz taką rozmowę przeprowadzić. No jeśli nie, to przestudiuj proszę przynajmniej ćwiczenia praktyczne z mojej książki Sukces w relacjach międzyludzkich. Tam nauczysz się najważniejszych technik, których większość ludzi no, nie potrafi i w ten sposób szybko, pozytywnie się wyróżnić, a to ci się przyda. Zobaczmy teraz, jak różne możliwości wyglądają z punktu widzenia tego drugiego kryterium, tak żeby mieć materiał do przemyśleń. Dyskoteka czy klub, wbrew temu, co wielu ludzi powszechnie uważa, no nie bardzo nadają się do poznawania właściwych osób, między innymi ze względu na trudność prowadzenia tam luźnej rozmowy i też inne oczekiwania znakomitej większości gości.
Chcesz się bawić i tańczyć? To idź tam. Partnera szukaj lepiej gdzieś indziej. Podobnie pójście do kina, gdzie wszyscy siedzą patrząc na ekran i słuchając, co tam się dzieje, no nie jest dobrym miejscem, bo maksymalnie możesz tam kogoś zagadać przed seansem i zaraz po. No ale zaraz po to ludzie zazwyczaj śpieszą się do innych spraw. To nie jest dobre miejsce. Ulica <laughs> też nie jest dobra, chyba że zamiast szukać partnera na całe życie, chcesz potrenować umiejętność zagadywania do obcych ludzi. No ale o tym nagrałem osobny film, do którego link też znajdziesz tu w opisie poniżej. Do spotkania partnera na dłużej znacznie lepsze są wydarzenia, podczas których kobiety i mężczyźni wykonują różne aktywności razem. Na przykład wszelkiego rodzaju spotkania w gronie znajomych, zwłaszcza te bardziej otwarte i z większą liczbą uczestników. Jeśli będziesz sympatycznym człowiekiem, to będziesz częściej na takie spotkania zapraszany i jak nie poznasz tam pasującego partnera, to przynajmniej poznasz nowych znajomych i przez tych nowych znajomych znowu otworzą, otworzą się kolejne szanse spotkania kogoś pasującego. To działa trochę jak taka reakcja łańcuchowa. Dlatego też warto mieć wielu sympatycznych i towarzyskich znajomych, bo w ich gronie poznasz podobne osoby płci przeciwnej. W gronie osób, które choć trochę się znają, to zarówno tobie, jak i tej drugiej stronie będzie łatwiej nawiązać rozmowę. Pamiętasz, jak w filmie o sygnałach ostrzegawczych mówiłem o byciu ostrożnym, jeśli nie pasują ci znajomi nowo poznane osoby? A tutaj wykorzystujemy dokładnie odwrotność tego zjawiska. Jeżeli, jeżeli są to ludzie, którzy osoba poznawana przez ciebie uznaje za sympatyczną, to automatycznie dostajesz też pewien kredyt sympatyczności i zaufania. Wykorzystaj to. Następnym miejscem są kursy wszelkiego rodzaju, pod warunkiem, że odbywają się one na żywo. One są też doskonałą okazją do nawiązywania znajomości i bliskich interakcji z osobami płci przeciwnej. Na takim kursie podobne zainteresowanie i związane z tym pierwsze wspólne tematy rozmowy bardzo ułatwiają nawiązanie kontaktu, nawet jak jesteś bardzo nieśmiały, bo to już zaczniesz, a potem już pójdzie. Przy wyborze kursu, oprócz kryterium przyjemności, o którym mówiłem na początku, warto wybrać też takie, gdzie można spodziewać się co najmniej równowagi płci albo lepiej przewagi liczebnej płci przeciwnej. Na przykład więcej kobiet znajdziesz na kursie tańca, a mężczyzn na przykład na kursie strzeleckim czy programowania. No to są tylko takie ekstremalne przypadki, ale pomyśl o tym i wybieraj odpowiednio. Kolejnym niezłym miejscem są konferencje, podczas których jest czas na interakcję uczestników. Odradzam tylko te, które są głośno reklamowane i są to kosztowne konferencje, na których różni guru najpierw opowiadają ci ładne historie o życiu, a potem ze sceny próbują sprzedać jeszcze bardziej kosztowne produkty coachingowe i szkoleniowe.
Tego to może sobie darować. Jest sporo wydarzeń, za które nie musisz płacić. Ja na przykład poznałem moją żonę Karolinę na bezpłatnej konferencji na trzysta sześćdziesiąt osób, którą sam zorganizowałem z trójką młodych ludzi. Od czasu do czasu organizuję takie bezpłatne spotkania i wiem, że część uczestników pojawia się tam nie tylko ze względu na mnie, ale też dlatego, bo wiedzą, że u mnie zawsze mogą spotkać jakieś inne ciekawe osoby. Ja, z mojego punktu widzenia to jest w porządku, prawda? Jak się fajni ludzie u mnie poznają, to też jest dobrze. Innym przykładem są grupowe wyjazdy turystyczne. To jest często dobra okazja do poznania interesujących ludzi płci przeciwnej. Mam tu na myśli <laughs> bardziej wyjazdy mające na celu zwiedzanie czegokolwiek, a nie leniwe leżenie na plaży. Zwłaszcza takie, które trwają niezbyt długo, bo jak pojedziesz na wielotygodniową wyprawę z ludźmi, z którymi, jak się potem okaże, nie masz chemii, no to bardzo poważnie naruszysz pierwsze kryterium, o którym wspominałem na początku. Nie będziesz miał przy tym żadnej przyjemności. Tego nie chcemy. Więc w miarę krótkie wyjazdy turystyczne nakierowane na zwiedzanie to jest całkiem niezły pomysł. Ciekawą możliwością poznania osób płci przeciwnej jest też wolontariat wszelkiego rodzaju, zwłaszcza jak robi się coś w grupie. To może być wolontariat w jakimś ośrodku wsparcia innych ludzi, pomocy zwierząt, ale też na przykład udział w akcji typu sprzątanie świata i tym podobne. Biorąc udział w takich działaniach, będziesz miał mnóstwo okazji, aby zupełnie na luzie nawiązać rozmowę z praktycznie każdym uczestnikiem i tematów na jej rozpoczęcie pewnie też nie zabraknie, bo możesz zacząć od aktualnych rzeczy, które robicie razem. To jest najprostsza rzecz pod słońcem. Teraz pomyśl o innych możliwościach, ale użyj przy ich ocenie kryteriów przyjemności i możliwości rozmowy. A potem próbuj, próbuj i próbuj i próbuj. Zobaczysz, jak to bardzo dobrze wpłynie na jakość twojego życia, nawet jak nie od razu znajdziesz pasującego partnera. Polecam ci gorąco. Zanim przejdziemy do obiecanej wskazówki, jak oszczędzać czas i pieniądze, jeśli jednak korzystasz z portali randkowych, to daj teraz lajka, żeby YouTube wiedział, że warto pokazać to innym. A wracając do portali randkowych, sporym problemem jest to, że na pierwszym spotkaniu może się zdarzyć i zdarza się często, że zobaczysz kogoś, kto na zdjęciach zupełnie inaczej wyglądał albo kompletnie będzie brakowało wam chemii już od pierwszych słów. No i wtedy co? To wtedy spotkanie jest kompletną stratą czasu. Jak to wykluczyć? No po prostu zamiast w lokalu, zamiast na żywo, umów się na pierwsze spotkanie na wideo. W czasach pokowidowych takie rozmowy to coś bardziej naturalnego. Zawsze możesz drugiej stronie wytłumaczyć, że chwilowo, ze względu na podróże albo aktywność zawodową, w tym momencie nie możesz się spotkać, ale już nie możesz doczekać się rozmowy z nią. Ja w dawnych czasach do takiej selekcji wstępnej używałem rozmowy telefonicznej, ale dziś wideorozmowa powie ci znacznie więcej, nawet jak masz mniej doświadczenia, bo wtedy ja w tej wideorozmowie wyłapiesz bardzo różne negatywne sygnały, zacząwszy od tego, że ktoś wygląda inaczej niż na profilu randkowym. Podkreślam, że dobra rozmowa na wideo nie oznacza, że wszystko z tą osobą jest w porządku.
Ale kiepska rozmowa na wideo oszczędzi ci czasu i pieniędzy na nieudaną randkę w realu. I pamiętaj, że niezależnie od wybranej metody, jeśli nauczysz się budować dobre relacje, to znacznie zwiększy to twoje szanse nie tylko w sprawach damsko-męskich. Skorzystaj z podręcznika, który napisałem i opanuj tą wartościową umiejętność. A jeszcze tak w ogóle to obejrzyj sobie ten film, przyda ci się. Powodzenia.